Dzisiejsza niedziela to 20. niedziela zwykła, ale 15 sierpnia w kościele uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Stąd czytania dzisiaj w liturgii Słowa mówią nam właśnie o Maryi, o jej drodze do spotkania z Bogiem, o jej drodze do nieba. Pierwsze czytanie to Księga Apokalipsy świętego Jana. Apokalipsy, w której Maryja opisana jest jako ta niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, wieniec gwiazd 12 nad jej głową. To niewiasta, która jest obrazem Kościoła. I tak warto patrzeć na Maryję, na figurę Kościoła, która jest oblubienicą Chrystusa. Kościół, eklezja w języku greckim jest rodzaju żeńskiego, to wspólnota. Kościół, który jest oddany Chrystusowi, powierzony też Chrystusowi, który prowadzi do Chrystusa wszystkich wierzących, wszystkie swoje dzieci. Ewangelia to bardzo znany hymn Magnificat, a wcześniej spotkanie Maryi z Elżbietą. Warto otworzyć Ewangelię świętego Łukasza, ten rozdział pierwszy, wersety od 39 do 56. Na początek nawiedzenie. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do domu Zachariasza i Elżbiety. Poszła z pośpiechem. Po co Maryja szła do Elżbiety? Może dlatego, że anioł, chwilę wcześniej czytamy o zwiastowaniu, kiedy anioł mówi: oto krewna twoja Elżbieta jest już w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Maryja słyszy te słowa i być może wyrusza do Elżbiety, by jej służyć, by jej pomóc. I tak często mówią komentarze. Ale przyjrzyjmy się zakończeniu. Oto w 57, 8 wersecie czytamy, że gdy dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania, urodziła syna. Maryja pozostała tam 3 miesiące, czyli właśnie do porodu Jana Chrzciciela. Maryja była przy porodzie Jana Chrzciciela.
Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, jak Pan okazał wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Więc miała wokół siebie Elżbieta sąsiadów, miała swoich bliskich, krewnych, więc wydaje się, że ta służba Maryi nie była tak konieczna, nie była tak nieodzowna, tak niezastąpiona. Poszła do Elżbiety być może właśnie dlatego, że usłyszała słowa anioła, które ją zupełnie zaszokowały. Maryja dowiedziała się, że będzie matką Boga. Z pośpiechem udała się, być może, żeby sprawdzić, czy słowa, które mówi anioł o jej krewnej, są prawdziwe. Poszła, aby otrzymać umocnienie dla swojej wiary, może potwierdzenie dla swojej wiary. Dlaczego? Tak też się dzieje, bo kiedy Elżbieta widzi Maryję, jeszcze nic nie rozmawiały o żadnych aniołach, a Elżbieta dzięki natchnieniu Ducha Świętego mówi, skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie. I te słowa, być może właśnie dla tych słów, matka mojego Pana przychodzi do mnie. Dla tych słów Maryja odwiedza Elżbietę, aby potwierdzić, aby znaleźć umocnienie dla wiary. Nie chcę powiedzieć absolutnie, że Maryja nie wierzyła w słowa anioła, ale Maryja potrzebowała tego umocnienia. Myślę, że podobnie jest z nami. Przeżywamy czasem różne doświadczenia. Czasem też te wyjątkowe spotkania ze Słowem Bożym, z Ewangelią, z Jezusem w modlitwie, w medytacji, w sakramentach. Ale potrzebujemy czasem tego dotknięcia, tego umocnienia, zapewnienia, potwierdzenia dla tego, w co wierzymy. To ważne na naszej drodze wiary. Nie tylko wiara, ale też jeszcze doświadczenie. Potrzebujemy tego umocnienia i mamy prawo też o nie prosić w modlitwie, żeby Pan Bóg potwierdził spotkaniem, rozmową, wydarzeniem, czasem jakimś zupełnym przypadkiem codziennym, to, co gdzieś w sercu przeżywam. Maryja słyszy słowa Elżbiety, ale też słyszy to, że Elżbieta wydała donośny okrzyk. To jest ciekawe, bo tutaj jest użyte słowo, które występuje tylko w tym miejscu w Ewangelii, ten okrzyk, ale występuje też w pierwszej księdze Kronik w rozdziale 15, werset 28 i potem w 16 dalej. To słowo, które użyte jest w kontekście liturgicznym, w kontekście rodzaju pieśni wychwalającej Boga. A więc Te słowa, które mówi Elżbieta, są jakby modlitwą, uwielbieniem Boga. To nie tylko okrzyk, to coś, co ma wyrażać emocje, duży entuzjazm, ale w kontekście liturgicznym, w odniesieniu do Boga. Dalej, to, co mówi Elżbieta w tej scenie nawiedzenia, odwiedzin Maryi u swej krewnej, to błogosławieństwo gościa, który przychodzi do domu. Nie znamy dokładnie tych słów. Maryja słyszy pozdrowienie, przekazują sobie pozdrowienie. No, zgodnie z tradycją Izraela tym pozdrowieniem były życzenia pokoju, życzenia tego szalom, czyli tego pokoju, który ma zaistnieć między nami, ale w tych życzeniach, w tym spotkaniu, w tym pierwszej rozmowie, w tradycji Izraela było to właśnie błogosławieństwo dla gościa. Dlaczego? Aby oboje, gość i odwiedzający i gospodarz, zauważyli, zrozumieli na nowo, uwielbili Boga, oddali cześć Bogu, wyrazili swoją wdzięczność Bogu i zauważyli Boże działanie w tym spotkaniu. W życiu ludzi, którzy się tymi słowami mają pozdrawiać. To jest niezwykłe. Czyli tak przeżywają spotkanie ludzie Biblii, Elżbieta, Maryja, jako doświadczenie Boga. Nasze spotkanie nie jest przypadkiem, nie jest jakimś zupełnym, jakąś pomyłką, czy jest spotkaniem, które jest przez Boga zaplanowane, za które Boga możemy uwielbić. To może taka ważna wskazówka na dzisiaj. Zobacz, że tylu ludzi spotykasz, z tyloma rozmawiasz. Czy masz świadomość, że te spotkania są wpisane przez Pana Boga? Nawet jeśli są trudne. Nawet jeśli to jest spotkanie, w którym, nie wiem, złodziej coś ci ukradnie, w którym dowiesz się o tym, że masz raka, w którym ktoś mówi ci bardzo trudne rzeczy. Każdy moment jest przygotowany i zaplanowany przez Boga. To jest niezwykle trudne, aby w tym też zobaczyć, zrozumieć, że to Pan Bóg przychodzi. Poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Radość w Ewangelii Świętego Łukasza towarzyszy zawsze Jezusowi. Towarzyszy zawsze temu, też zapowiedzi były proroków, co łączy się z czasem zbawienia. Radość, która którą przynosi przychodzący Chrystus. Zobaczcie, kiedy człowiek wraca, ten syn marnotrawny wraca do domu ojca, ojciec mówi, trzeba nam radować i cieszyć się, bo syn był umarły, a znów ożył. Radość więc nawracającego się i radość z jego nawrócenia. Dalej Zacheusz schodzi z drzewa i przyjmuje w swoim domu Jezusa rozradowany. Maryja, która słyszy pozdrowienie anioła, słyszy od niego w jego słowach: raduj się, Maryjo, Haire Maria, kecharitomene, raduj się, Maryjo. Raduj się, bo masz w końcu powód do radości. A anioł ogłasza pasterzom, zwiastuje wam radość wielką. Dziś się narodził Chrystus. Czyli spotkanie z Jezusem ma wlewać w serca radość. Człowiek, który doświadcza spotkania z Jezusem, doświadcza Jego mocy, ma odkryć radość. Radość, która ma prowadzić do szczęścia, ma prowadzić do zjednoczenia z Bogiem, do życia wiecznego, do nieba. Tą pełnię radości Maryja osiąga właśnie w tym, co dzisiaj przeżywamy, w tym święcie w niebo wstąpienia, w niebo wzięcia, wejścia do nieba, do chwały, do radości nieba. Wejdź do radości swego Pana, dobrze sługo dobry i wierny. Wejdź do radości swojego Pana. Dzisiaj Maryja jest wzięta do radości swojego Pana, swojego Boga. Elżbieta mówi o radości. Z radości poruszyło się dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś. Uwierzyłaś, że spełnią się słowa, które powiedział ci Pan. Czyli zobaczcie, motywem radości Elżbiety jest wiara Maryi. Bądź uwielbiona, boś uwierzyła, że spełnią się słowa, które mówi ci Pan. To jest motyw szczęścia Elżbiety. Wiara Maryi. To też ważne w kontekście chyba naszych różnych spotkań. Ucieszyć się drugim człowiekiem. Ucieszyć się patrząc na jego wiarę, patrząc na to, w jaki sposób ten drugi człowiek przeżywa swoją bliskość z Bogiem, nawrócenie. Wiem, że to może takie proste i może na to nie zwracamy uwagi, ale nawet jeśli podczas mszy czy przed mszą widzimy kolejkę ludzi stojących do sakramentu spowiedzi, przygotowujących się, czy mamy w sobie takie poczucie radości z tego? Że oto koło mnie, ja sobie siedzę w ławce i się modlę, a koło mnie stoi w kolejce kilka osób, które podjęły decyzję o nawróceniu. Nie znamy ich serc. Nie wiemy, czy chodzą do spowiedzi regularnie, czy może właśnie nie byli u spowiedzi 40 lat.
Warto czasem spojrzeć na tą kolejkę ludzi i pomodlić się za nich. O dobrą spowiedź, o to, żeby szczerze wyznali wszystkie swoje grzechy, o Ducha Świętego także dla kapłana, który będzie w tym spotkaniu miłości pośredniczył między Bogiem i człowiekiem, który ma pomóc człowiekowi powrócić do Boga. Warto też patrzeć na spowiedź. My czasem patrzymy na tę kolejkę, o tak trochę podejrzliwie patrząc, a długo siedział, a krótko siedział, a co on tam mówił, a co on tu w ogóle robi, jak on wygląda. Pomódlmy się za tych, którzy przychodzą do spowiedzi. Ucieszmy się radością, taką szczerą, Bożą radością z tych, którzy się nawracają. Widzisz w ławce modlącego się człowieka. Podziękuj Bogu za takie świadectwo. Teraz widzimy pielgrzymów, którzy przychodzą, wędrują. Ktoś podejmuje jakieś dzieło, ktoś się stara. Zamiast oceniać, zamiast od razu porównywać, a ja mam inaczej, a on ma tak, a ja nie. Uwielbijmy Boga za tą wiarę w tym drugim człowieku, bo to jest również spotkanie, które Pan Bóg nam dał. To jest też Boże działanie w naszym życiu. To też jest Boże świadectwo dla nas. I w tej drugiej części dzisiejszej Ewangelii słyszymy hymn Magnificat, hymn, który powtarzamy w codziennej modlitwie Kościoła, w liturgii godzin, w nieszporach. Wielbi dusza moja Pana, wielbi dusza i raduje się mój duch, bo Bóg jest moim zbawcą. Raduje się mój duch, znowu jest radość, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Kilka tutaj wskazówek. Najpierw uniżenie, dosłownie poniżenie, usunięcie na margines. Zobaczcie, w Starym Testamencie jest cała grupa tych ludzi ubogich w oczach Boga, pogardzanych, odsuwanych, chromych, chorych, wdów, sierot, tych takich najbardziej bezbronnych, czasem opuszczonych. Na takie uniżenie Pan Bóg wejrzał. Takich ludzi wybiera Bóg, do takich ludzi przychodzi. Lub przychodzi do tych, którzy Go potrzebują. Pierwsza postawa, której możemy uczyć się z tej drogi Maryi, z drogi, która prowadzi do nieba, bo myślę, że to po to jest to dzisiejsze święto dla nas. Maryja pokazuje drogę, którą my mamy przejść. Dzisiaj mamy się wpatrywać w niebo, mamy spojrzeć na perspektywę naszej ziemskiej wędrówki, naszego przeżywania kapłaństwa, małżeństwa, życia zakonnego. To wszystko robimy, aby dojść do nieba. I pierwszą wskazówką hymnu Magnificat: wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Mieć świadomość, że ja jestem tym uniżonym, czasem tym najbardziej bezbronnym, tym najskromniejszym, służebnicą. Jestem sługą, a nie panem. Nie? Jeżeli wejdziemy do Boga, w relację z Bogiem, przeżywanie codzienności jako Pan życia i śmierci, jako Król świata, to tam nie spotkamy Boga. Postawa, która musi nas cechować, to jest postawa uniżenia. Czyli uznania, że ja jestem sługą, a Bóg jest moim Panem. Ja jestem uniżony, a On jest tym, który mną kieruje, który mnie prowadzi. Dalej, Bóg uczynił wielkie rzeczy. Bóg daje, to jest kolejna wskazówka tego, co mówi Maryja. Bóg daje wielkie rzeczy, daje więcej niż sobie możemy wyobrazić, daje więcej, dużo niż mogą to wyrażać nasze czyny. My takiej mocy nie mamy. Bóg jest pełen mocy. Bóg jest, mówi nam Stary Testament w jednym miejscu w księdze Sofoniasza, Bóg jest mocarzem. Mocen jest Bóg, takie może staropolska trochę konstrukcja. Bóg jest w mocy coś uczynić. Przekracza to, co jest po ludzku niemożliwe. Tam, gdzie jest ściana, Pan Bóg widzi okno. Tam, gdzie jest zamknięte, Pan Bóg widzi dalszą drogę. To jest ważna postawa, która cechuje Maryję przez całą jej drogę aż do tego spotkania, które dzisiaj uwielbiamy, do wejścia do chwały nieba. Maryja, która rozumie, że moc jest w Bogu. Dzisiaj człowiek trochę to traci, patrząc, że jest samowystarczalny, że sam sobie świetnie poradzi, że dobrze wie, co robić, co i jak. Bóg jest mocą. Czy tak przeżywasz swoje życie? Bóg jest mocą. Czy tak łatwo o tym zapomnieć? Dalej, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Czyli mam doświadczenie tego, że Bóg działa w moim życiu. Że Bóg jest mocą. Miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie dla tych, którzy się Go boją, którzy żyją w bojaźni. Miłosierdzie Jego. Miłosierdzie Boga to jest kolejna rzecz, przestrzeń, którą Maryja uwielbia w tym hymnie, którą Maryja widzi i rozumie w przeżywaniu swojej relacji z Bogiem i swojej relacji z Jezusem.
Eleos greckie w tej grece klasycznej, przedbiblijnej, oznacza wzruszenie, takie ubolewanie człowieka w doświadczeniu, w spotkaniu z cierpieniem. Kojarzymy taką sytuację, że nie wiem, widzimy kogoś, kto cierpi i coś w nas się porusza. To jest troszkę wzruszenie, trochę głos nam czasem odbiera, mamy łzy w oczach. To jest to, co Grecy nazywali, to jest właśnie eleos, to jest to miłosierdzie. Eleos to znaczy właśnie to poruszenie serca związane z cierpieniem. I tak rozumie Maryja to, co robi Bóg. Czyli Bóg lituje się nad człowiekiem, ujął się za swoim sługą Izraelem. Tak streszcza Maryja całą historię Izraela. Ujął się za swoim sługą Izraelem. Pomny na swe miłosierdzie, bo tak obiecał ojcom. W tym jednym wersecie, w 54, Maryja streszcza całą wielką historię Izraela. Historię, w której było tyle niewierności i szli przez ziemię, pustynię z Egiptu do ziemi obiecanej, marudzili, manna im się znudziła, cielca ulepili, oddawali potem już w Izraelu cześć bożkom pogańskim, zostawiali Pana Boga, nie byli mu wierni, mordowali proroków, łamali słowo dane Bogu. W tym wszystkim Pan Bóg był wierny. Pan Bóg ich prowadził. Pan Bóg się za nimi ujął. To właśnie jest to wzruszenie, ubolewanie w doświadczeniu cierpienia. Ponieważ słyszał jęk i płacz w Egipcie, to ich wyprowadził. Pan Bóg reaguje na szczere wołanie człowieka ze swoim takim Bożym wzruszeniem, bo tak obiecał ojcom, bo jest wierny danemu słowu. Zobaczcie, że w tych wszystkich wezwaniach, może w waszym Piśmie Świętym też jest to zaznaczone, te wszystkie słowa, które Maryja wypowiada, to są słowa w większości wzięte gdzieś ze Starego Testamentu. A więc Maryja, modląc się, modli się słowem Boga. Wypowiada słowo, które medytowała wcześniej w Starym, rozważając Stary Testament, rozważając Księgę Psalmów głównie, ale też i Księgę Rodzaju, ale też i historię prorokini Anny, Lei z Księgi właśnie Rodzaju. A więc zobaczcie, że to jest też kolejny przykład dla nas. Poznawaj Boże Słowo. Próbuj Słowem Bożym modlić się, odkrywać Twoją drogę, Twój konkret życia w słowie zapisanym czasem 2000 lat temu, ponad 2-3 tysiące lat temu.
To dzisiejsze święto w niebo wzięcia Matki Bożej niech będzie wskazówką dla nas. W niebie każdy z nas ma swoje miejsce. A żeby tam dojść, potrzebujemy z jednej strony kogoś, kto poda nam rękę, kto nas poprowadzi. I taką osobą może być Maryja, bo ona jest tą, która tą drogę przeszła i wstawia się za nami, jest naszą wspomożycielką, jest tą, która bierze nas w obronę, stąd sens ma różaniec, zawierzenie Maryi i tak dalej. Ale z drugiej strony potrzeba, żebyśmy naśladowali postawę Maryi, żebyśmy próbowali jak ona uwielbiać Boga, widzieć Jego moc, doświadczać Jego miłosierdzia, być w postawie uniżenia, być w pełni radości, rozumieć to, że Bóg działa w naszym życiu. A więc w postawie Maryi możemy też się uczyć postawy naszej i z nią możemy razem iść przez życie, dochodząc do spotkania z Chrystusem. Bardzo ważne, konkretne dzisiejsze święto, aby sobie uświadomić, co ty tu, człowieku, na tej ziemi robisz. Po co ty tu jesteś? No po to, żeby dojść do nieba. Jeśli o tym celu zapominasz, to zaczniesz błądzić, zaczniesz się kręcić wokół własnego nosa i zgubisz cel swojej drogi. Warto dzisiaj dobrze przeżyć spotkanie w liturgii, modlitwę, może znaleźć trochę czasu na to, by otworzyć Słowo Boże dzisiejszej niedzieli, rozważyć je, zgłębić, ale też i podjąć konkretne decyzje na kolejne tygodnie czy miesiące tej swojej drogi do Pana Boga, odkrywać spotkanie z Nim w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym, we wspólnocie. Może odkryć na nowo moc różańca, modlitwy razem z Maryją skierowanej do Chrystusa. Warto, warto, żebyśmy nie zbłądzili na tej drodze, na drodze, która prowadzi nas do spotkania z Bogiem w Jego Królestwie. Życzę wszystkim dobrej niedzieli i też zapraszam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa na YouTubie. Do tego, by zaglądać tam na playlistach, znajdziecie bardzo wiele medytacji Pisma Świętego w takim cyklu wielkopostnym Twarzą w twarz. Jest też specjalny cykl na wakacje, gdzie w każdą środę umieszczam kolejną opowieść, zdjęcia i trochę reportaż z tego, co znajdziecie w kolejnych miejscach wokół Jeziora Galilejskiego w Galilei, miejscach tych dobrze znanych i tych zupełnie jeszcze nieznanych, może w tym czasie pandemii, gdy nie możemy podróżować i pielgrzymować do Izraela, takie spotkania wirtualne, może szczególnie potrzebne. Zachęcam więc do tego, żeby poszukać tych nagrań. Możecie też znaleźć link w opisie tego filmu.
Zachęcam też i proszę o takie wsparcie. W linku w opisie filmu jest, tego dzisiejszego filmu jest też link do zrzutka.pl, do zrzutki, czyli do miejsca, gdzie możemy wesprzeć projekt Jaskini Słowa konkretną kwotą, albo jakąś zupełnie drobną, albo większą, po to, by ten serwis się rozwijał, by dalej móc robić coś dla innych. Zachęcam Was do odwiedzin na mojej stronie jaskiniasłowa.pl, a gdybyście mieli jakieś pytania, komentarze czy uwagi, to zachęcam do pisania do mnie maili. Adres mailowy znajdziecie również w opisie tego filmu. Wszystkim życzę dobrej, szczęśliwej, błogosławionej niedzieli. Szczęść Boże.